Proszę pana.
Witam panów.
Dzień dobry. Czy możemy się o coś zapytać?
Śmiało.
Założyliśmy się z moim nauczycielem, że w apteczce pierwszej pomocy nie ma środków do opatrywania oparzeń elektrycznych.
Cóż, masz szczęście, bo jako dobry ratownik zawsze mam przy sobie apteczkę pierwszej pomocy.
Mogłaby mi pani pokazać, co dokładnie jest w tej apteczce?
Pokażę ci, ale pamiętaj, że w przypadku oparzeń elektrycznych musisz zachować szczególną ostrożność. Pamiętaj, żeby najpierw odłączyć źródło zasilania, a dopiero wtedy możesz przystąpić do udzielania pierwszej pomocy. W apteczce jest mnóstwo rzeczy. Mamy zestaw do opatrywania oparzeń. Mamy również szyny splint, stabilizatory i temblaki do unieruchamiania złamanych kończyn. Mamy środki dezynfekujące rany, opaski uciskowe tamujące krwotoki oraz wiele innych akcesoriów medycznych.
Dziękuję bardzo. Widzi pan, miałem rację.
Wygrałeś!